Cześć, zanim zaczniemy, krótka autopromocja. Jeżeli zainteresował Cię ten produkt, możesz go kupić tanio w moim sklepie enimo.net. Każdy zakup to wsparcie dla rozwoju kanału. Link poniżej w opisie pod filmem. Dziękuję, a teraz zaczynamy. To maleńki, plastikowy czujnik z metalową sprężytką, ukryty w klapie, który informuje BSI, czy zatrzask rzeczywiście zaskoczył. Po latach styk się wypala, przez co auto myśli, że drzwiąca zawsze stoi otworem, choć jest zamknięta. Objawy są proste. Światło w bagażniku nie gaśnie, centralka ciągle buśka, a akumulator po nocy siada. Na szczęście wymiana to 10-minutowa gra, wystarczy śrubokręt krzyżak, kluczyk Torx T20 i nowy przełącznik, który kupisz w moim sklepie pod hasłem mikrostyk klapy 308. Zacznij od odłączenia minusa z aku, by uniknąć zwarcia. Zdemontuj tapicerek podsufitki bagażnika. Trzyma się na czterech zatrzaskach, delikatnie podważ od strony szyby. Teraz zobaczysz czarny zamek z wbudowaną siłowniką. Mikrostyk wczepiony jest w jego górę, przytrzymany jedną śrubą Torx. Wykręć ją, odłącz biały wtyk z dwójki przewodów, wyjmij czujnik razem z gumową uszczelką. Przed montażem porównaj kod nowej części, powinna mieć oznaczenie 6554 FQ lub 96870 ZF. Wsuń nowy styk na prowadnicę, dokręć z momentem 1,2 Nm, podłącz wtyczkę, a następnie test. Zamknij maskę, sprawdź, czy lampka w bagażniku zgaśnie przy pierwszym kliknięciu. Jeśli tak, składaj podsufitkę, wciskając zatrzaski od środka na zewnątrz. Gotowe. Koszt naprawy to zwykle poniżej 50 zł, a komfort psychiczny wraca na 100%. Uwaga! Zawsze przy wymianie zachowaj wszelkie środki ostrożności. Pamiętaj, że moja instrukcja to tylko uniwersalny poradnik. Najlepiej zawsze zlecaj wymianę swojemu mechanikowi lub osobie posiadającej odpowiednie kwalifikacje. W zależności od danego samochodu instrukcja montażu może się różnić. Najlepiej sprawdź instrukcję pojazdu, aby dokładnie zweryfikować, jak powinna zostać wymieniona dana część. Pamiętaj, że tą część możesz kupić online z szybką wysyłką. Zeskanuj kod QR, aby sprawdzić ten produkt lub sprawdź link w opisie poniżej. Dzięki i miłego dnia.